Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, jestem Klucha. August.
Siemanko, a w ogóle ja też nagrywam. Cześć, Oskid.
Elo, elo.
Albo nagrywam dzisiaj nową serię Minecrafta na telefon.
To chyba z tekstur pack, bo telefon jest cały czas.
No, znaczy no, shadery, nie nowa wersja,
Nowy świat.
nie nowy świat, nowa seria, o. Nowa seria.
No.
My już tu podejmowaliśmy dużo prób, nie będziemy mówili dlaczego.
No właśnie. Dobra, idź kopać kobla. Ja już mam.
Kopać kubl, a gdzie to jest?
W kopalni.
Tu jest jakiś kubl będzie.
Ja już mam kamienny kilo, więc szukaj żelaza. Jeszcze mieczek zrobię.
Czemu nie poszłeś głębiej tam? Idę. Już ciemno, ja nie mam węgla.
Dobra, idź.
Masz węgiel?
Nie, nie. To się zrobi drzewny. Idę po drzewo. Świna.
O nie, muszę się podbudować najgorzej.
Czekaj.
Najgorzej. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. Kurde, ja nie mam pół roku. Czym ja się mam tu podbudować? Dobra.
A masz kilo przecież, nie?
Ale bruk... Dobra. O, dobra, mam dirt, to się dirtem podbudujemy.
Ja mam mięso.
No.
Subskrybujcie kanał.
Kanał mój i Kluchy. Wpadajcie na...
Mój i Kluchy, tak. Ty jesteś Kluchą.
Znaczy mój i Oskid 10, także 12 i 10, no ale Oskid 12 osobno i kolejny kanał Oskid 10, no.
12. Jak ta kopalnia wygląda fajnie. U mnie.
Gdzie?
Ciemno. Ej. Bo ja mam ciemno.
Jak coś masz ciemno.
Czekaj, to zróbmy cięcie, zaraz się widzimy.
No dobra, do widzenia. Znaczy do widzenia.
Dobra, jestem po cięciu. Znaleźliśmy właśnie wioskę.
Ja właśnie nagrywam kolejny odcinek, znowu nowy odcinek, bo musiałem nowe próby robić, bo nie wychodziło. Także no.
Tak, to jest wioska. To jest?
To stój, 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 stój.
Ale opuszczona.
I w ogóle patrz, jakie inne budynki są. Takie duże.
Po prostu to jest jeden budynek, a nie kilka.
A no bo to są shadery, no tak. Ja na ten duży.
No.
Patrz coś.
Ja idę właśnie na ten duży.
A ja powiem pierwszy. To weź słomę weź.
Dobra. Czekajcie, zrobimy cięcie.
O nie, zombiak, patrz. Big Villager.
To, dobra, jesteś...
To już by było na tyle w tym odcinku. Niestety taki krótki, no ale niestety tak trzeba.
No trzeba.
Jak będziemy u Oskida.
No to pa. A, i pamiętajcie, subskrypcja, łapeczka i dzwoneczek. I komentarzyk.
Dokładnie. Później będziemy robić takie dłuższe filmy i nawet może live'y zrobimy, więc zostawiacie tu dużo łapek w górę.
No. Pa.
Dużo łapek w górę mówię, zostawiajcie dużo.
Pa.